Cześć, witajcie w nowym filmie. Biorąc pod uwagę przerażający fakt, że ledwo zbadaliśmy oceany, złym pomysłem jest wykluczenie istnienia megalodona. Zwłaszcza gdy spojrzymy na liczne incydenty, które sugerują, że to morskie stworzenie może nadal pływać w naszych oceanach. Dziś pokażemy Ci dwadzieścia najstraszniejszych obserwacji megalodona, które mogą być prawdziwe. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. H M S Challenger był brytyjskim okrętem wojennym przekształconym w statek naukowo-badawczy na potrzeby ekspedycji zleconej przez Royal Society of London. Wyprawa, która trwała od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku, była pierwszym globalnym badaniem oceanów i pokonała dystans około sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy kilometrów. Podczas wyprawy załoga zebrała ogromną ilość danych, w tym próbki wody, próbki osadów i inne okazy życia morskiego. Jednym z najważniejszych odkryć dokonanych przez H M S Challenger był rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty, kiedy to załoga wydobyła kilka zębów megalodona z głębokości czterech tysięcy trzystu metrów w pobliżu Tahiti. Zęby miały około dziesięć centymetrów długości i zostały później zidentyfikowane jako należące do tego gigantycznego gatunku rekina. Znaleziony ząb zmienił jednak sposób myślenia naukowców o megalodonie. Myśleli, że jest to drapieżnik żyjący na otwartych wodach, ale po odkryciu przez H M S Challenger megalodony wydawały się bardziej podobne do wielkich żarłaczy białych. Odkrycie tych konkretnych zębów megalodona było ważne, ponieważ sugerowało, że ten gigantyczny rekin może nadal pływać w głębinach oceanu. Numer dziewiętnaście. Witamy w Morzu Corteza, domu niezwykle zróżnicowanych ekosystemów morskich, w tym wielu gatunków rekinów. Można tu znaleźć żarłacze białe, rekiny wielorybie, rekiny młoty, a podobno także megalodony. W dwa tysiące ósmym roku pojawiły się doniesienia o bardzo agresywnym i niesamowicie dużym rekinie rządzącym morzem. Według doniesień rekin, o którym mowa, miał mieć od dwunastu do osiemnastu metrów długości, czyli dwa razy więcej niż żarłacz biały. Ale ten rekin miał głęboki czarny kolor, duże oczy i niezwykle drapieżną naturę. Miejscowi nazwali to stworzenie czarnym demonem. Zeznania naocznych świadków sugerowały, że zwierzę było niezwykle agresywne i było odpowiedzialne za tajemniczą śmierć różnych zwierząt morskich w okolicy. Biorąc pod uwagę domniemany rozmiar, wygląd i zachowanie, niektórzy spekulowali, że stworzenie może być istniejącym megalodonem. W filmie dokumentalnym przeanalizowano nawet obserwacje i zeznania o czarnym demonie oraz przeprowadzono wywiady z rybakami naukowcami, którzy twierdzą, że widzieli to stworzenie. Numer osiemnaście.
Jeśli widzisz rekina na tym zdjęciu, prawdopodobnie zastanawiasz się, kto lub co musiało być tak duże, aby ugryźć tego rekina. Niektórzy uważają, że winowajcą mógł być megalodon. Masywna rana po ugryzieniu żarłacza białego została znaleziona we wodach u wybrzeży Nowej Południowej Walii w Australii. Rekiny, które zostały przegryzione na pół, są znajdowane coraz częściej, a za każdym razem rodzi to jeszcze więcej pytań. Kiedy widzisz ten ślad ugryzienia, naprawdę zadajesz sobie pytanie. Rozmiar rany po ugryzieniu skłonił ekspertów do spekulacji, że została ona spowodowana przez jeszcze większego drapieżnika. Naukowcy twierdzą, że dzięki tym znaleziskom mogą dostarczyć cennych informacji na temat zachowań tych rekinów. Numer siedemnaście. Wyobraź sobie czyjąś reakcję, gdy mrugnął i nagle przez ułamek sekundy zobaczył gigantycznego rekina na ekranie przed sobą. Atlantic Shark Institute poinformował niedawno o tajemniczym odkryciu podczas wyprawy badawczej, które wzbudziło zainteresowanie społeczności rekinów. Byli zszokowani, gdy na ich skanerach morskich pojawił się ogromny megalodon o długości piętnastu metrów. Zgodnie z ich postem na Instagramie, rekin pojawił się na kilka minut w nieokreślonych wodach. Nie mogli potwierdzić tożsamości stworzenia, ale kształt i rozmiar pasowały do opisów megalodona. Atlantic Shark Institute podkreśla znaczenie ciągłych wysiłków na rzecz badania i ochrony rekinów w naszych oceanach. Mają nadzieję, że pewnego dnia uda im się znaleźć więcej dowodów na istnienie megalodona. Numer szesnaście. Po obejrzeniu wielu godzin materiału filmowego naukowcy uznali, że udało im się uchwycić gigantycznego megalodona. Według nich megalodon celowo ukrywa się za klatką do nurkowania i jest mądrzejszy niż myśleliśmy. Naukowcy nazwali rekina Submarine i jak widzimy, jego długość jest ogromna. Nie był to jednak jedyny raz, kiedy rekin ten został uchwycony kamerą. Na tym filmie widzimy gigantycznego rekina przepływającego obok łodzi, który prawdopodobnie jest megalodonem. Naukowcy zbadali zapis kopalny i przeanalizowali zachowanie współczesnych rekinów, aby uzyskać wgląd w strategie łowieckie megalodona. Chociaż wciąż pozostaje wiele do odkrycia na temat tych stworzeń, naukowcy uważają, że megalodon stosował kombinację technik łowieckich, aby złapać swoją ofiarę. Jedną z najbardziej prawdopodobnych strategii łowieckich stosowanych przez megalodona była metoda zasadzki. Polega ona na tym, że rekin ukrywa się i czeka, aż ofiara przepłynie obok, zanim zaatakuje, co wyraźnie widać na tym filmie. Numer piętnaście. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to ogromny wyciek ropy, ale po powiększeniu i dalszym przybliżeniu widać coś niepokojącego. Zdjęcie zostało wykonane przez NASA i zostało upublicznione w sierpniu dwa tysiące czternastego roku. Osoba z zespołu NASA postanowiła przeanalizować obraz satelitarny, gdy nagle zobaczyła gigantycznego rekina mierzącego dwadzieścia jeden metrów długości. Zdjęcie zostało rzekomo wykonane w pobliżu São Paulo, największego miasta w Brazylii, około siedemdziesiąt kilometrów od wybrzeża. Chociaż istnieją doniesienia o obserwacjach rekinów w wodach u wybrzeży São Paulo, ludzie są sceptycznie nastawieni do rekinów tej wielkości. W ostatnich latach w Brazylii odnotowano tylko kilka ataków rekinów. Być może jednak w tych wodach czai się coś większego i bardziej okrutnego. W końcu ocean jest zbadany tylko w dziesięciu procentach, więc kto wie, jakie stworzenia wciąż tu pływają. Numer czternaście. W Australii naukowcy prowadzili badania nad żarłaczami białymi i oznakowali rekina o długości trzech metrów, aby śledzić jego ruchy. Jednak cztery miesiące później urządzenie śledzące wyrzuciło na plażę dane, które ujawniły szokującą historię. Informacje zarejestrowane na urządzeniu wykazały gwałtowny wzrost temperatury z siedmiu i sześciu dziesiątych stopni Celsjusza do dwudziestu pięciu i pół stopni Celsjusza. Następnie urządzenie śledzące wskazało, że oznakowany rekin wykonał nagłe, gwałtowne nurkowanie na większą głębokość. Naukowcy sugerują, że rekin mógł zostać zjedzony przez coś znacznie większego. Od tego czasu pojawiło się wiele pytań o to, co mogło zabić żarłacza białego tej wielkości. Naukowcy doszli do wniosku, że pomiary temperatury sugerują, że rekin dostał się do układu pokarmowego innego zwierzęcia, co wywołało spekulacje na temat tożsamości innego drapieżnika. Niektórzy badacze uważają, że megalodon zjadł żarłacza białego i zabrał go na większą głębokość. Numer trzynaście. Ten materiał wideo został nagrany u wybrzeży Republiki Południowej Afryki piątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, kiedy grupa na pokładzie łodzi rybackiej miała spotkanie z megalodonem. Według opowieści megalodon prześladował ich przez długi czas, przyciągnięty dźwiękiem łodzi lub ich działalnością połowową. Megalodon zbliżył się do łodzi i zdołał złapać jedną z ich linek wędkarskich. Wtedy role łowcy i ofiary szybko się odwróciły. Kilka godzin odpoczynku na łodzi było wszystkim, co grupa otrzymała, zanim ich życie wywróciło się do góry nogami. Mężczyzna mógł złapać megalodona na ułamek sekundy, ale wtedy megalodon zatopił łódź i nastąpił chaos. Początkowo reporter powiedział, że to wieloryb spowodował zatonięcie łodzi. Chociaż niektóre wydarzenia na tym filmie są udramatyzowane, inni twierdzą, że mógł to być gigantyczny rekin. Numer dwanaście. Wyobraź sobie, jak wyglądałby świat, gdyby w naszych oceanach wciąż pływała cała masa agresywnych, bardzo dużych morskich drapieżników. Ilu ludzi polowałoby wtedy na te ryby? Gdyby jednak megalodon nadal istniał, mężczyzna o imieniu Vic Hislop złapałby go. szóstego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku ten australijski łowca rekinów przeszedł do historii, łapiąc ogromnego żarłacza białego długości ponad sześć i jedna dziesiąta metra. Według niektórych osób ten żarłacz biały mógł być małym megalodonem. Vic złapał rekina na Phillip Island w Wiktorii w Australii, a jego wyczyn zapewnił mu miejsce w rekordach Guinnessa. Mężczyzna był jednak kontrowersyjną postacią, znaną ze swojego agresywnego podejścia do polowania na rekiny. Nazywał siebie łowcą rekinów i zyskał sławę, łapiąc setki rekinów, w tym żarłacze białe. Pomimo kontrowersji związanych z jego metodami, jego rekordowy połów przyciągnął uwagę całego świata. W tym filmie widzimy nawet, jak łapie rekina gołymi rękami, co stało się ikonicznym osiągnięciem w historii polowań na rekiny. Numer jedenaście. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zespół naukowców poinformował o odkryciu skamieliny starożytnego kaszalota w kopalni węgla w Wiktorii w Australii. Szacuje się, że skamielina ma ponad dwadzieścia pięć milionów lat i wykazała ślady brutalnego ataku gigantycznego rekina. Skamielina wykazała głębokie rowki i ślady ugryzień na czaszce i szczęce, co wskazuje, że kaszalot został zaatakowany przez drapieżnika z zębami o długości ponad dziewięć centymetrów. Naukowcy zidentyfikowali stworzenie i uważają, że najprawdopodobniej był to gigantyczny megalodon. Skamielina starożytnego kaszalota jest ważna, ponieważ dostarcza dowodów na interakcję między megalodonami a ich ofiarami. Uważa się, że megalodony zjadały różne zwierzęta morskie, w tym wieloryby, delfiny i foki. Odkrycie skamieliny kaszalota sugeruje, że rekiny te były w stanie pokonać nawet największe i najgroźniejsze ofiary. Fragment zęba dostarczył również cennych informacji na temat wielkości i anatomii megalodona. Jego zęby były większe niż ludzka dłoń, a szczęka mogła otwierać się na szerokość do dwóch metrów. Kto wie, kaszaloty mogą nadal toczyć bitwy z megalodonami. Wierzysz w to? Daj mi znać w komentarzach. Numer dziesięć. Kolejna historia dotyczy statku o długości dwudziestu sześciu metrów, który doświadczył problemów z silnikiem w pobliżu Wielkiej Rafy Koralowej w Australii w latach sześćdziesiątych. Według tej historii mężczyźni na pokładzie mieli zaobserwować ogromnego rekina. Autor o nazwisku B C Cartmel napisał o tym książkę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku zatytułowaną Let's Go Fossil Shark Tooth Hunting. Chociaż mężczyźni na statku nie zgłosili publicznie swojej obserwacji z obawy, że im nie uwierzą, później opowiedzieli o tym przyjaciołom, opisując stworzenie jako białawe i dłuższe niż ich łódź. Historia ta doprowadziła do spekulacji na temat tego, czym mogło być stworzenie. Niektórzy badacze sugerują, że był to megalodon. Należy pamiętać, że megalodon nie jest mitem, ale prawdziwym rekinem, czego dowodem są niezliczone skamieniałe zęby i kości znalezione na całym świecie. Obserwacja rekina u wybrzeży Australii podkreśla tajemniczość i fascynację oceanu. A kto wie, może ta historia jest prawdziwa i ci ludzie rzeczywiście widzieli megalodona w wodzie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku.
Numer dziewięć. Wyobraź sobie, jesteś członkiem Straży Przybrzeżnej i zostajesz wezwany do zbadania czegoś podejrzanego. Nigdy nie spodziewalibyście się, że dotrzecie na miejsce zdarzenia i zobaczycie megalodona wyrzuconego na plażę. Incydent ten miał miejsce na południowoafrykańskiej plaży piątego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Rekin, który dramatycznie utknął daleko od swojego domu, leżał na plecach na plaży. Dzięki dowódcy południowoafrykańskiej Straży Przybrzeżnej w helikopterze, rekin został uchwycony kamerą. Na nagraniu widać dwie ciężarówki wojskowe stojące obok rekina, co doprowadziło ludzi do szacowania, że rekin może mieć nawet prawie trzydzieści metrów długości. Według najnowszych odkryć megalodony mogły również znajdować się bliżej wybrzeża niż wcześniej sądzono. Jeśli ten materiał wideo rzeczywiście pokazuje wyrzuconego na brzeg megalodona, to co zrobiono z jego szczątkami? Czy rząd je ukrył? A może są teraz badane? Nie mamy pojęcia. Numer osiem. David George Stead był znanym ichtiologiem w Australii, który był bardzo szanowany za swój wkład w biologię morską. David był znany z ujawnienia obserwacji gigantycznego potwora morskiego, który potencjalnie mógł być megalodonem. Miał również reputację założyciela Australijskiego Towarzystwa Ochrony Dzikiej Przyrody, więc był osobą godną zaufania. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku usłyszał historię od rybaków z Port Stephens w Nowej Południowej Walii o spotkaniu z rekinem, który miał od trzydziestu pięciu do dziewięćdziesięciu dwóch metrów długości. David uważał, że mógł to być żywy megalodon. Wiarygodność mężczyzny uwiarygodniła możliwość, że megalodony, wcześniej uważane za wymarłe, mogą nadal żyć w głębinach oceanu. Historia opowiedziana przez Davida stała się podstawą twierdzeń kryptozoologów, że megalodony nadal istnieją. Po opublikowaniu książki opowiadającej historię Davida w latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku na Oceanie Spokojnym pojawiło się kilka doniesień o gigantycznych rekinach, które następnie powiązano z megalodonami. Numer siedem. Jeśli kiedykolwiek wahaliście się przed wejściem do klatki z rekinami, nie oglądajcie tego materiału wideo. Widzimy klatkę do nurkowania, która wydaje się tonąć głęboko w oceanie i nagle przepływa obok niej rekin, który wydaje się mieć ogromną długość. Nasuwa się pytanie, które wymarłe zwierzę pasuje do tego opisu? Megalodon jest uważany za jednego z największych drapieżników, jakie kiedykolwiek istniały i prawdopodobnie stosował różne strategie łowieckie. Metody polowania mogły się różnić w zależności od wielkości i rodzaju ofiary, na którą polował. Miejmy nadzieję, że ta klatka do nurkowania została szybko podniesiona, zanim jej lokatorzy mogli zobaczyć tę strategię na własne oczy. Niestety nie udało nam się ustalić, czy jest to oficjalny materiał wideo, czy też został stworzony przy użyciu animacji cyfrowej. Może to film, a może tym ludziom rzeczywiście udało się uchwycić kamerą gigantycznego rekina. Jeśli materiał wideo był prawdziwy, jak dużą długość rekina szacujesz? Numer sześć.
Google Earth to najlepsze narzędzie do odkrywania świata, a wiele osób używa go do odkrywania miejsc i rzeczy. Ten poręczny wynalazek przez lata uchwycił kilka tajemniczych i niezwykłych obrazów, w tym kręgi zbożowe, miasta widmo i niewytłumaczalne formacje geologiczne. Ktoś szperał w Google Earth w dwa tysiące siedemnastym roku i odkrył gigantycznego rekina w wodzie. Chociaż w Google Earth można zobaczyć duże zwierzęta morskie, tak jak wieloryby, jest mało prawdopodobne, abyś spotkał megalodona. Niektórzy twierdzą, że jest to prawdopodobnie fake, a rekin nie może być tak duży. Co o tym sądzisz? Daj mi znać w komentarzach. Numer pięć. Władca głębin to morskie stworzenie owiane tajemnicą i legendą, o którym mówi się, że zamieszkuje wody Polinezji. Jego istnienie pozostaje jednak nieudowodnione, z nielicznymi i rzadkimi obserwacjami tego stworzenia. Dostępne raporty przedstawiają jednak obraz ogromnej obcej bestii, która wymyka się wszelkim wyjaśnieniom. Jedna z takich obserwacji miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy to ogromny żarłacz biały podobno wbił się w australijski dok, co doprowadziło niektórych do spekulacji, że był to słynny władca głębin. Chociaż legendy opisują to morskie stworzenie jako mierzące do trzydziestu metrów długości, nowsze obserwacje sugerują, że mogło być jeszcze większe. Mówi się, że to morskie stworzenie jest zielone lub żółte z białymi plamami, chociaż słynna obserwacja z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku opisywała je jako białe. To, co sprawia, że władca głębin jest tak intrygujące, to przekonanie niektórych, że może to być żywy megalodon. I to nie byle jaki megalodon, ale megalodon, który może mieć mutację genetyczną. Numer cztery. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Frank Muntz i Donnie Bradick trafili na pierwsze strony gazet, łapiąc ogromnego żarłacza białego o wadze tysiąca pięciuset pięćdziesięciu pięciu kilogramów. Rekordowy połów miał miejsce u wybrzeży między Montauk a Block Island. Złapanie rekina było jednak otoczone kontrowersjami. Niektórzy twierdzili, że Frank i Donnie trafili rekina harpunem, zamiast złapać go na wędkę. Są jednak tacy, którzy twierdzą, że rekin ten był tak duży, że mógł być potomkiem megalodona. Rozmiar rekina był podejrzanie duży jak na zwykłego rekina, a jego złapanie było nie lada wyczynem. Według opowieści znaleźli żarłacza białego w momencie, gdy żywił się martwym wielorybem. Według mężczyzn walczyli z nim przez kilka godzin, zanim w końcu udało im się wyciągnąć go na pokład swojej łodzi. Numer trzy. Na kolejnym filmie widzimy coś, co na pierwszy rzut oka wygląda jak normalny, ale przerażający rekin. Widok, który przestraszyłby każdego pływaka, to płetwa wystająca z wody. Ale płetwa na tym filmie nie jest zwykłą płetwą. Gdybyśmy mieli zobaczyć tylko płetwę megalodona sprzed milionów lat, prawdopodobnie wyglądałaby ona bardzo podobnie do płetw współczesnych rekinów.
Płetwa grzbietowa megalodona byłaby wysoka i trójkątna, o charakterystycznym kształcie, który sprawiłby, że byłaby natychmiast rozpoznawalna jako rekin. Jeśli mamy wierzyć osobie, która nakręciła ten materiał wideo, widzimy tutaj prawdziwego megalodona płynącego przez wodę. Ciało megalodona byłoby opływowe i muskularne, z dużym, potężnym ogonem, który napędzałby go przez wodę z dużą prędkością. Płetwa wystająca z wody jest już dość przerażająca w przypadku rekina o średniej długości, ale co powiesz na płetwę megalodona? Czy ten film może być dowodem na to, że megalodon wciąż żyje? Numer dwa. Wyobraź sobie, jesteś na łodzi. W środku nocy słyszysz ogłuszający plusk. Spoglądasz w górę i widzisz ciało wieloryba unoszące się w powietrzu, zanim ponownie opadnie i zobaczysz szczęki gigantycznego rekina. Ale widzę, że myślisz, co dokładnie się tutaj wydarzyło. Kiedy wieloryb wypływa na powierzchnię, aby oddychać, staje się podatnym celem dla drapieżnika, takiego jak megalodon. Podczas gdy wieloryb wynurza się, megalodon prawdopodobnie czaił się pod wodą, czekając na odpowiedni moment do ataku. Gdy megalodon dotarłby do powierzchni wody, otworzyłby swoje masywne szczęki i zacisnął je na ciele wieloryba. Wieloryb prawdopodobnie nie byłby w stanie obronić się przed tym ogromnym drapieżnikiem. Czy to prawda, że to nagranie pokazuje moment, w którym megalodon wyciąga wieloryba z wody? Co o tym sądzicie? Numer jeden. Poniższa historia opowiada o ojcu i synu, którzy byli ścigani przez megalodony na początku dwudziestego wieku. Istnieją również doniesienia o masywnych rekinach w południowej i północnej części Oceanu Spokojnego, a także na Morzu Karaibskim, które uważa się za spokrewnione z megalodonem. Jedną z najbardziej znanych obserwacji z tych gigantycznych rekinów opisał Zane Grey w swojej książce Tales of Tahitian Waters. Według Zane'a, żeglując w pobliżu wyspy Rangiora na Polinezji Francuskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym lub tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym napotkał ogromnego rekina, którego nie potrafił zidentyfikować. Rekin był dłuższy niż jego łódź i miał kwadratową głowę, bardzo duże płetwy piersiowe i zielono-żółte ciało z białymi plamami. Syn Zane'a, Loren, również twierdził, że widział ogromnego rekina, gdy towarzyszył ojcu. Loren opisał rekina jako mierzącego co najmniej dwanaście do piętnastu metrów długości. Był pewien, że morskie stworzenie nie było rekinem wielorybim i twierdził, że jego pojawienie się poprzedziło nienormalne zachowanie ptaków nad powierzchnią wody. Czy wierzysz, że megalodon nadal żyje? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.